Dobra. Witam wszystkich i tych z drugiej strony, którzy może będą to tego odsłuchiwać. Jak pamiętacie, myślę, że jeszcze pamiętacie, jest to świeże, ostatnią pieśń, która była zagrana. Myślę, że o tym troszeczkę w samym końcu gdzieś to nam się uchwyci, będzie takie pomocne. Ale to, co dzisiaj chciałem też mówić, to drodzy bracia i siostry, jeśli też pamiętacie, to co jakiś czas też tutaj wychodziłem na początku też nabożeństwa, też inni też wychodzili na wstępie krótko coś powiedzieć, jakimś słowem się podzielić o różnych takich Bożych aspektach w ludzkich spraw. Też mówiliśmy o Bożej też potędze, co Bóg myśli o nas, co my o Bogu myślimy, jak my Boga też postrzegamy, o uświęcaniu się i posłuszeństwie Bożej woli do naszego też życia. I kilka tych rzeczy, które też wymieniłem, to są jak najbardziej nam potrzebne do wzrostu duchowego oraz do przynoszenia Bogu chwały. Bo jak wiemy, bez uświęcania się oraz poddawaniu swojego życia, swojej woli Bogu, nie można mówić o żadnym przykładnym życiu. Byłoby to zaprzeczeniem nauczania Słowa Bożego. Po drugie, chcemy się też podobać Bogu oraz świecić przed ludźmi charakterem Chrystusa, aby przez nas ludzie mogli też poznać Ewangelię w praktyce, aby im to zobrazowało, jaki jest Duch Chrystusowy też w nas. Z jakiego my jesteśmy ducha, to, czy to, co mówimy, tak się przekłada na prawdę. I dzisiejsze słowa, z którymi chciałem się z wami podzielić, w moim też takim mniemaniu oraz przekonaniu, ma posłużyć jako bardziej ostrzeżenie, a nie jako stwierdzenie faktu, że już tak jest. I taką krótką historię powiem. Jakieś 9 lat temu miałem taki przywilej podzielić się słowem, refleksją ze Słowa Bożego. Miało to miejsce przed zborem, który liczył sobie wiele dziesiąt lat. Taki, wiecie, poukładany zbór, przykładny, wszystko dopięte na ostatni guzik, taki z ewangeliczną tradycją oraz też zdrowym nauczaniem. No a ja w tamtym czasie, po 8 latach chodzenia z Panem, wychodziłem z tak zwanych duchowych pieluch, jak ja to mówiłem zawsze. Więc to tak myślałem w sobie, co ja tam mogę. <laughs> I dzień wcześniej, zanim miałem się też podzielić tym słowem, Bóg położył mi na sercu fragment Słowa Bożego, którym miałem się podzielić. I wszystko miałem przygotowane, w głowie poukładane, lecz zabrakło w sercu takie pewnej rzeczy poukładać.
I kiedy tam wyszedłem przed tym zacnym chrześcijańskim gronem, w sercu pojawiły się takie, wiecie, wątpliwości. Ja mam takie rzeczy mówić do tych ludzi. Jak oni to odebiorą? Ja? A kim ja jestem? Do takich ludzi, do takiego zboru mówić? Takiego przykładnego? Przecież to są dinozaury wiary, a ja dopiero co taka jaszczurka. I nie wiedziałem, nic nie powiedziałem, zatkało mnie, kiedy tam stałem. Widziałem, jak czas naprawdę wolno zaczął płynąć. Wiecie, wiele myśli, a wszystko jakby tak spowalniało. I pojawiły się słowa w mojej głowie, to popłynąłem. Jestem spalony, co za wstyd. Wiecie, jak to wyglądało? Taki bełkot, że chciałem coś wypowiedzieć, ale nie szło. Coś takiego. Nic nie zrozumiał. No ale jakoś starałem się improwizować i chciałem wyjść z tej sytuacji. Nie powiedziałem tego, co miałem. Powiedziałem co innego. Chaotycznie to wyszło oczywiście. To już było takie bardziej z głowy na bieżąco, żeby po prostu jakoś z tego wybrnąć. I na końcu po porannym nabożeństwie podszedł do mnie starszy brat prowadzący. Uściskał mnie i poklepał, mówiąc: nie przejmuj się, następnym razem będzie lepiej. W środku mimo to byłem na siebie zły, że nie wypełniłem woli Bożej. Nieważne, czy ktoś powie, nie przejmuj się, to we mnie naprawdę się działo. Wiedziałem, że niewłaściwie to też zrobiłem, mimo wszystko. I bracia i siostry, chciałem tak się z tym krótko podzielić, co mówię na początku. Niech ta mała moja historia będzie takim przykładem, aby się nie bać. A jeśli dopada nas stres i różne takie myśli, to trzeba jakoś z tego wybrnąć. To trzeba jakoś pokonywać w sobie, nieważne przed kim stoimy lub będzie nam stanąć. Aby nie wpaść w pułapkę własnej takiej analizy, do jakich uświęconych chrześcijan będzie trzeba mówić. Ponieważ sami będziemy się ograniczać, aby być przez Boga też używani. Ponieważ, jak wiemy, tak z doświadczenia, że nie zawsze prawda jest wygodna. Nawet najlepiej wypowiedziana może zaboleć. A wiecie, kto nie ma problemu, aby mówić prawdę? Już chyba każdy wie. Jezus Chrystus. Czasem do nas powie bezpośrednio, coś pokaże w sercu, coś pokaże przez Słowo Boże, które czytamy, albo użyje brata lub też siostrę.
Czasem, wiecie, usłyszymy to dosyć dosadnie, emocjonalnie przez brata lub siostrę, ponieważ ta osoba została poruszona też przez Ducha Świętego. Jak to nam przekaże, czasem to jest różnie. Ale mimo to Chrystus zawsze będzie wskazywał też prawdę, aby nas zbawiać, aby nas pociągać do siebie, abyśmy nie poginęli. I robi to z bardzo dużą cierpliwością, bo nas miłuje w pełni. I dzisiaj właśnie chciałem z objawienia Jana po raz kolejny coś przeczytać o Bożej miłości i trosce do nas, o nasze dusze, co Bóg mówi. To jest objawienie Jana, drugi rozdział i od pierwszego do siódmego wersetu. I będę czytał z przekładu Biblii Warszawskiej. Do anioła zboru w Efezie napisz. To mówi ten, który trzyma 7 gwiazd w prawicy swojej, który się przechadza pośród 7 złotych świeczników. Znam uczynki Twoje i trud, i wytrwałość Twoją, i wiem, że nie możesz znieść złych, i że doświadczyłeś tych, którzy podają się za apostołów, a nimi nie są. I stwierdziłeś, że są kłamcami. Masz też wytrwałość i cierpiałeś dla imienia mego, a nie ustałeś. Lecz mam ci za złe, że porzuciłeś pierwszą twoją miłość. Wspomnij więc, z jakiej wyżyny spadłeś i upamiętaj się i spełniaj uczynki takie, jak pierwej. A jeżeli nie, to przyjdę do ciebie, ruszę twój świecznik twój z jego miejsca, jeśli się nie upamiętasz. Na swoją obronę masz to, że nienawidzisz uczynków Nikolaitów, których i ja nienawidzę. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. Zwycięzcy dam spożyć z drzewa żywota, który jest w raju Bożym. I w tym fragmencie widzimy Boży Kościół, który otrzymuje same pochwały od Chrystusa. Można powiedzieć, że świeci przykładem. I w drugim wersecie Jezus mówi do zboru, który pracuje dla Pana, aby mu służyć. Kościół, który się zapiera, ponieważ wdrążył w swoje życie cierpliwość, którą uwidacznia Jezus, wskazując na nią, tak słyszeliśmy. Dalej Pan mówi o zborze, gdzie ludzie, czy też pasterze tego zboru pilnują zwiedzeń, które się chciały wedrzeć do kościoła. Widzimy wierzących w tym zborze, którzy poddali próbie ludzi, którzy uważali się za apostołów, czy też za braci w Chrystusie Jezusie, a okazali się kłamcami. Czyli wymagało to od tego zboru zaangażowania pewnego trudu, otwartych oczów duchowych. I nie był to kościół, wiecie, ospałych ludzi wierzących, lecz czujnych.
Są to ludzie, którzy nie bali się konfrontacji nauk, ponieważ wykazywali fałsz innych tak zwanych braci wierzących. Jest to Kościół ludzi wiary i wytrwałości, ponieważ wytrwał próby i doświadczenia. I te właśnie doświadczenia wypracowały w nich cierpliwość. Ci ludzie byli bardzo pracowici dla Królestwa Bożego. Czy pracowali usługując w zborze, czy też na zewnątrz do ludzi. Mieli wytrwałość i samozaparcie dla pracy Bożej i się nie poddali. I kiedy tak czytamy, czy nie jest to dla nas przykład, dla nas, jacy powinniśmy też być jako Kościół, aby w nas nie wdarło się też lenistwo. W czwartym wersecie widzimy Boże takie napomnienie. W UBG, Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej, jest napisane: ale mam nieco przeciw tobie, że porzuciłeś twoją pierwszą miłość. W przekładzie Biblii Warszawskiej nie ma słowa nieco. Jest to bardzo ważne słowo, to nieco, czyli troszkę coś. A w dosłownym przekładzie jest napisane, że mam przeciw tobie to, że porzuciłeś swoją pierwszą miłość. Myślę, że ten ostatni, czyli przekład dosłowny, nie pozostawia żadnego marginesu na to, aby, jak to się mówi, jakoś to będzie, rozejdzie się po kościach. W większości przekładach nie ma słowa nieco, czyli troszkę. Nie ma tego marginesu z przymrużeniem oka. I o co w tym wszystkim chodzi? Dlaczego Jezus się przyczepił do tego zboru? No, przecież same superlatywy. Mówi o tym zborze, że tam aż ocieka od uświęcania się, zapierania się. Zawsze gdzieś jakieś ale. Chociaż małe ale jest. I pomyślmy sobie na nasz taki współczesny czas. Ten tutaj zbór by był taki. No i myślę, że w taką stronę też zmierzamy. Ale wyobraźmy sobie, staramy się, poświęcamy swój czas, swoje ciężko zarobione pieniądze, swój pot i łzy, urabiamy się po łokcie w pracy dla Pana, nie tylko w zborze, ale i na zewnątrz. Aby ludzie, którzy mają z nami kontakt, widzieli w nas Chrystusa. Że nie ma w nas fałszu i takiej przewrotności. Że jak mówimy, tak czynimy. Jeśli dajemy słowo, to go dotrzymujemy bez względu na straty, tak jak też nas Słowo Boże uczy.
Chcemy być gościnni dla innych w naszych domach, jak najbardziej też potrafimy, wykazując w tym też empatię. W pracy świecimy przykładem do takiego stopnia, że aż, jak to powtórzyłem, urabiamy się aż po łokcie, żeby nas widzieli. W pracy nas chwalą. Co za pracownik. Takiego to tylko ze świecą szukać. I znajomi nas będą czasem też mówić, zobacz, ta tych, to jest ta wiara, wiecie. Ale to trzeba im przyznać, że są inni. Przynajmniej robią tak, jak wierzą i się tego trzymają. I czy spotkaliście się z takimi twierdzeniami? Bo ja wielokrotnie. Wielokrotnie słyszałem takie stwierdzenia o Kościele właśnie Jezusa Chrystusa, tak ogólnie też, nie tylko tutaj, ale ogólnie, bo inaczej bym pewnie tego nie przytoczył. I pomyśleć sobie, to my się tak staramy, wręcz żyły sobie wypruwamy i zamiast dalszej pochwały dla Pana, to upomnienie. Dlaczego? Zamiast zachęcić, to zaczyna wdzierać się zniechęcenie po takiej reprymendzie. O co Panu chodzi? Czy to, co czynimy dla Jezusa, nie jest wyrazem naszej miłości do Niego? W czwartym wersecie Jezus wskazuje na porzucenie pierwszej miłości. Jeśli nie mamy pragnienia, nie mamy pożądania, ażeby szukać Chrystusa, żeby się Nim zachwycać, jaki jest potężny i dobry, tak jak to dzisiaj też czyniliśmy, śpiewając. Jeśli już nas tego nie ma lub się tylko tli, bo się wypaliło po latach. I kiedyś tak na początku tak było, teraz już tak nie jest. To te mleczaki, wiecie, duchowe tak mają, tak na początku. Ja już tak nie mam. To tak zawsze na początku to się jest rozpalony, ogień ma taki trochę nierozsądny, ale taki gorliwy i ten. To już minęło, lata już ubyły, to tak się znormalizowało, bo ja już jestem taki duży wierzący. I to można pomyśleć, w jakim miejscu się jest. Bo jak w takim miejscu można wzrastać? W Bożej radości, aby się rozkoszować Bogiem. I bycie w takim miejscu dłuższy czas to jest nic innego jak takie chrześcijańskie dziadowanie. Jeśli się nie ekscytujemy Bogiem, Bożą chwałą, bo stoi się w miejscu, aby szukać jakiegoś słowa do swego życia lub natchnienia. Przecież Słowo Boże, jak wiemy, jest natchnione i nieskończone. Można je czytać całe życie, a Słowo Boże się nie skończy dla nas. Zawsze coś nowego odkrywamy, coś nas dotyka, coś prowadzi i zawsze będzie do nas mówiło. Jeśli nie ma w nas fascynacji Bogiem, to zaprowadzi nas do letności.
i takiej schematyczności. Może doprowadzić do ciemnego miejsca, będąc wśród nawet Bożej rodziny, lecz samemu nie mieć w sobie takiego duchowego życia. Już się nie walczy tak jak kiedyś na kolanach, już się staliśmy trochę pasywni, a co gorsza, poddaliśmy się. Już nie szukamy tak jak kiedyś, nie możemy sobie tłumaczyć, może kiedyś będzie lepiej, może ten stan się zmieni, poczekam jeszcze rok, 2, 3, 4, 5, może Bóg przyjdzie, mnie dotknie, porazi swoją Bożą chwałą. I obawiam się, że ta inicjatywa już tylko do nas należy, żeby szukać Boga. I trzeba po raz kolejny też zawalczyć na kolanach. Takie też jest zmaganie jako też w chrześcijaństwie. I może się okazać, że wiara w Chrystusa w tak zwanym dziadowaniu chrześcijańskim, czyli tak już musi być, już się tym nie ekscytuję, nie zachwycam się Bogiem jak kiedyś, nie tylko w swojej intymnej komorze. To wiara w Chrystusa może się stać schematyczną atrapą. Jeśli jest na horyzoncie niebezpieczeństwo wpadnięcia w taki stan, to nie przyzwyczajajmy się do stanu takiego, bo trzeba po raz kolejny wziąć się w garść już samemu i po raz kolejny zawalczyć, nie poddawać się i nie rezygnować. Uchwycić się nadziei, która jest w Chrystusie Jezusie. I to może być nawet dłuższe takie zmaganie w naszym życiu, ale ważne, żeby nie odpuszczać. I może bardziej to zobrazuję przez taki krótki fragment, który też sobie napisałem. Czasami jak może nasza modlitwa wyglądać, albo nasze wołanie w sercu. Być może czasem jest to dobre, kiedy tak zaczynamy, ale żeby w takim miejscu też nie pozostać. I żeby to się tak latami nie ciągnęło. To się mówi takim wyciem w środku. Panie mój, Ojcze mój, proszę wysłuchaj mego wołania. Wylewam przed Tobą moją duszę, ponieważ usycha bez Twego ducha. Gdy biegłem za Tobą, zacząłem się męczyć. Traciłem siłę i upadałem. Wołałem do tronu Twego i nie było posilenia. Panie, wołam do Ciebie, tchnij we mnie Twe ożywcze tchnienie. Kości me usychały, ponieważ nie szukałem Ciebie całym sercem, a w mojej duszy nie było zachwytu Twego majestatu. Mówiłem do siebie, czy ja jeszcze żyję, czy to złudzenie? Szukam Ciebie, Ojcze, resztkami sił. Proszę, wskaż mi drogę, bym ponownie się nie zgubił. Pragnę zachwycać się Tobą i oddawać Ci chwałę. Chociaż zalewam się łzami od wołania mego, uchwyciłem się, Boże, słowa Twego, jak ta kobieta, która dotknęła się skrawka szaty Syna Twego. I czekam z utęsknieniem na przyjście tu na ziemię Króla mego.
Słowo Boże nas zapewnia i dodaje nam też sił, że mamy szukać Ojca, który jest w ukryciu, a Ojciec, który jest w ukryciu, też nam odpłaci. Czy nam odpłaci Ojciec? Odpłaci nam tym, że będziemy napełniać się Jego Duchem Świętym, Jego Bożą obecnością. Tak jak Jezus powiedział, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście zmęczeni i spracowani, a ja dam wam ukojenie dla dusz waszych. I tam, w tym właśnie intymnym miejscu naszego zmagania przychodzi Jezus, aby dać nam się napić tej wody żywej. I abyśmy nie uschli też duchowo, lecz ponownie też wzrastali. Bóg pragnie, abyśmy podążali za przykładem Jego Syna Jezusa Chrystusa i to w różnych sytuacjach. I w jednej chwili Bóg może sprawić, że będziemy mieli, wiecie, siłę taką duchową, jak miał fizyczną Samson, za tak zwanym pstryknięciem palca. Jest. Ale Bóg każdego z nas indywidualnie prowadzi już w różne też miejsca, po to, aby nas jeszcze bardziej pociągnąć do siebie, coraz bardziej przemieniać. I musimy też o tym pamiętać, że Bóg ma plan do każdego też człowieka, do każdego z nas. Ja wiem, że czasem się tak łatwo mówi, kiedy jest ciężko w życiu, ale musimy o tym pamiętać, że Bóg chce nas napełniać duchem, by w nas było życie, by w nas był Chrystus. Ten, który był nawet zmęczony ludzkim podejściem do Niego, ludzi bez wiary, którzy przychodzili tylko by brać, a mimo to był wśród też tych ludzi, wśród tych burz, problemów i dalej szedł do przodu. I On jest właśnie tym wzorem, z którego też mamy brać przykład, aby się nie męczyć i też nie zniechęcać. A jeśli się nawet zmęczymy, to tak jak On, Jezus, iść też na osobne miejsce i wylewać przed Bogiem, przed naszym Ojcem swoje serce, swoje łzy. Tak często też mówimy: Boże, nie mam siły, pomóż mi, nie daję rady. Po prostu jestem słabym człowiekiem, dochodzę do krańca wytrzymałości i mogę iść dalej. A Słowo Boże nas zapewnia, że kiedy będziemy do Niego wołać, w dniu też tej niedoli, jak Bóg mówi, ja Ciebie uratuję, ja Cię wspomogę, wyciągnę Cię z tego miejsca, a Ty mnie uwielbisz. I miejmy też zaangażowany cały umysł i serce w swej komorze. Wystrzegajmy się takiej, wiecie, rutyny i stagnacji, abyśmy nie otrzymali nagany też ze strony naszego Pana, że mamy oschłość do Niego. Nie można powiedzieć, ale jak to możliwe, przecież ja się modlę.
Wiecie, jeżeli wstępujemy coraz częściej na taką ścieżkę lub jesteśmy od jakiegoś czasu, to ja wzywam Ciebie do opamiętania się i też pokuty z tego miejsca, aby oschłość do Pana nie uderzyła Ciebie z własnego wyboru. Jeśli zaczynasz wpadać w takie miejsce, powinieneś się bać, ponieważ dopaść Cię może religijność, jak ten zbór w Efezie. Pomimo jego przykładnego postępowania zabrakło tego zachwytu Bogiem, co spowodowało oschłość, schematyczność, rutyna w służbie dla Pana i też w dniu codziennym. Czyli to mieli robić, te dobre sprawowanie służby dla Pana, ale o tamtym nie zapominać, właśnie o tej pierwszej miłości. W czwartym wersecie jest tam użyte słowo miłość. Z greckiego to jest agapi, czyli miłość bezwarunkowa. Miłość taka, że nawet oddaje się życie za innych, jak też wiemy, jak jest napisane, żeby jedni za drugich też oddawać życie swoje. To, o czym jeszcze Jezus mówił do Piotra ostatni raz. Czy mnie, Piotrze, miłujesz? Bóg chce, abyśmy nie miłowali Go, żebyśmy Go miłowali, żebyśmy Go nie miłowali po latach, wiecie, taką miłością fileo, czyli miłością jak do przyjaciela. Takim ciepłym uczuciem tylko, ale to ma być ponowne wznowienie miłości, taką całkowitą, bezwarunkową do Niego. Tak jak to niektórzy porównują, tak jak na początku mówiliśmy, tak jak na początku, kiedy oddaliśmy życie Chrystusowi i nas się aż paliło. Wiadomo, że życie dnia codziennego i przez lata jak chodzimy z Panem, nie zawsze tak to wygląda, ale jak widzimy tu w Słowie, Bóg tu napomina i wskazuje na to, żeby rozpalić ten ogień w sobie. I nasz Pan ma niewyczerpane też zasoby łaski, miłosierdzia dla nas. Bóg jest wierny, nie zostawi nikogo na tak zwaną pastwę losu. Wiecie, sam jakiś czas doświadczyłem temu Bożego właśnie tego pokrzepienia. Pokrzepienia, które też przelałem też na te kartki. Pokrzepienia ku przestrodze też. Bóg gdzieś mi to pokazał, żebym w pewne rzeczy, przed pewnymi rzeczami się ustrzegł, żebym po prostu w nich nie został, albo moja ścieżka gdzieś na bok nie zboczyła. Bo Pan chce mieć taką społeczność z nami na 100% w szczerości, a nie tylko wypowiadanie takich, wiecie, regułek modlitwy. Chce nas chronić przed schematycznością, abyśmy się cieszyli Jego chwałą, majestatem i dobrocią. Aby nasze modlitwy pomimo zmagań po jakimś tam czasie przynosiły modlitwy radości.
Kiedyś miałem taką właśnie możliwość, jak na początku mówiłem, mówić do pewnego zboru, nie powiedziałem tego, bo się po prostu obawiałem reakcji, bo jak wiecie, ludzie reagują różnie i kalkulują w swojej głowie, ale to, czego Bóg nas też zachęca, że jeżeli jesteśmy w danej sytuacji, coś nam kładzie na sercu, żeby nigdy tym się też nie kierować, bo często to może dużo pomóc. To dzisiaj też powiedziałem, to nie dlatego, że coś się w nas dzieje, ale zawsze jest taką naszą przestrogą, żeby zawsze o tym pamiętać, bo lata mijają, a gdzieś to po prostu zaczyna się już nie palić, a tlić, jak taki knot, po prostu żeby nie zgasło. I to już nie chodzi o to, że na własne życzenie, jak w moim życiu to było, gdzieś letność się wdarła, po prostu nie miałem zboru. Zbór mamy, jest. Możemy chodzić, możemy być, a gdzieś zaczynamy się w środku tlić. I czasami może tak wyglądać, że się gdzieś zmagamy, prosimy, nie odpuszczamy. I w swoim wyznaczonym czasie Bóg przychodzi z posileniem, z tą wodą żywą i przypomina nam o tym, abyśmy to robili, zachwycali się Jego chwałą, tym wszystkim, co stworzył dookoła, wszystkim, co słyszymy. Dla nas samych w tej komorze, nie tylko żeby się modlić wokoło o innych, o zbór, tu też się modlimy, robimy to, modlimy się o własne potrzeby, ale żeby to tak, że tak powiem, nie przechyliło szali, żeby to tego nie przykryło, żeby po prostu mieć ten swój własny czas indywidualny z Bogiem, kiedy wylewamy przed Nim serce i tylko oddajemy Mu chwałę. Na to nie ma jakiejś reguły, ani recepty, nie wiem, jak to się dzieje, a Bóg wlewa w nas swego ducha, przychodzi ta radość w życiu, słowo zaczyna, że tak powiem, mocniej do nas przemawiać, jest jakby żywe bardziej. I ten stan możemy sami wpaść z własnej przyczyny, z własnego powodu. Taka bierność przychodzi, ale jest też możliwość, Bóg mówi, żeby to w sobie rozpalić. I do tego chcę was zachęcać, żebyśmy o tym pamiętali. Nie tylko, że ja tak miałem, może byście też mieli tak. Ale Słowo Boże nas zachęca z objawienia Jana, że o zborze, który był taki idealny, taki dokładny, przykładny, a no jednak Bóg widział, że tam już serca nie ma, to po prostu była religijność i ostrzega też nas przed tym, żebyśmy w to nie wpadli. Jesteśmy młodym zborem, parę lat, za 10-20 lat gdzie będziemy, nie wiemy, ale żebyśmy w takim miejscu nie byli, bo może być wtedy tylko płacz i gdzieś się skulamy z tej góry, na którą się też wspinamy i zostaniemy w pewnym miejscu, aż powiemy sobie, no już tak musi być, tak już musi zostać. Tak nie musi być. To jest wszystko w naszych gdzieś też rękach. Bóg pomoże, ale musimy sami tą pierwszą inicjatywę wykazać i wołać, szukać się, naprawdę nie poddawać. Bo Widziałem na własne oczy, z własnego doświadczenia ludzi, którzy się z tym już gdzieś to zaakceptowali, taki stan. A naprawdę trzeba się jego bać, bo taki człowiek po prostu jest tak zwanym taki zmumifikowanym chrześcijaninem, który po prostu chodzi, bo chodzi do kościoła, bo trzeba, bo tak wypada, takie regułki są. Nie wiem, nie mogę osądzać, co się stanie z takim człowiekiem, jeżeli w takim stanie zostanie, a odejdzie z tego świata, nie mi to oceniać, ale wolałbym nie być w takim miejscu, bo jest to chyba lepszy stan, kiedy nam Słowo Boże wskazuje, żeby rozpalić ten ogień, niż żeby zostać w takim miejscu, tłumacząc to sobie po ludzku, że tak już musi być. Także zachęcam Was też i siebie, też trochę tego doświadczyłem. Ludzi słyszę, którzy doświadczają tego cały czas, to nie jest, że to kiedyś było. Żeby o tym pamiętać, aby to nie uschło, żeby to rozpalić na nowo, to serce, żeby nie być takim robotem. Amen.
Amen.